Cześć! Witajcie na kolejnym odcinku na tym kanale. Yy, tak, długo filmów nie było. To wszystko przez pogodę, bo jest... Była minusowa temperatura, gdzie było minus dziesięć, gdzie na siłkę się nie wyjdzie, bo nawet w podwójnych skarpetach i w butach będzie ci zimno, nie? Dziś oczywiście odcinek z siłki. Wydaje mi się, że zrobimy dzień nóg. Kawusia jest czarna, tylko kawałek, troszeczkę mleczka. No, przepraszam za moją nieaktywność. W sumie shortsów też nie wrzucałem. Jakoś tak, też jakoś tak chęci jakoś nie miałem. Teraz oczywiście ferie, to będzie więcej. Co nawet nie wiem, czemu nie wrzucałem. Ponieważ pod ostatnim filmem było przeogromne grono odbiorców, tak można by to nazwać. Jakoś tak zacząłem, bo tak trzeba skończyć. Było tam siedemset wyświetleń ponad. Za niedługo będzie odcinek. Dobry odcinek z Fortnite. Niestety nie z tej ładnej jakości, bo miałem fulla pamięci na Xboxie zajęte i się nie nagrywało. To co, nie przedłużając, widzimy się na siłowni. Więc ćwiczenie, które założyłem, że mam, a nie wiedziałem. Oczywiście jestem tutaj w klapkach, trochę śniegu tu mam, więc je ściągnę. Bo śniegu jest od zapierdzielenia tak w sumie, bo mi się klapki zapadają. Dobrze, ćwiczenie jest, które odkryłem, tutaj mam dwadzieścia pięć kilo, bo miałem trzydzieści, ale nieco ciężaru mam w domu, bo tam jest ciepło, a tu jest zimno. W momencie jak jest minus dziesięć stopni, to to przysięgam, że nie da się ćwiczyć. Dobrze. Ćwiczenie jest takie, że kładziemy się na brzuchu. Kurwa, noga mi zleciała. Tu dajemy nogi. Nie no, tutaj to lata. dwadzieścia pięć kilo. O, coś ten deseń. Rozumiecie, o co chodzi. Ech. Tylko te drewniane na końcu, tam gdzie nad kolanami. Jest, to boli, bo jest drewniane. Jest do dupy sytuacja. No, no coś w tym stylu. Zrobiłem poza filmem dwie serie dodatkowe uginania na nogi. Oczywiście teraz dziesięć kilo, lecimy przysiady. Powtórzenia było po piętnaście, jakoś uginania. Ostatnie było do upadku. Nie wiem, jak teraz pójdzie w tym przysiadaniu, przez to, że było ostatnie do upadku, przy uginaniu. No to co? No, lecimy tylko moment. Tu macie butelkę z wodą. Jakby co, tak właśnie wygląda butelka z wodą, jak jest na domku. Dokładnie na siłowni. W trakcie momentu, gdzie jest teraz obecnie jest zero stopni, a było po minus dziesięć, dobra. To lecimy z przysiadami, zobaczymy, ile pójdzie. Tak plus minus. dwadzieścia kilo spróbuję wziąć.
O, już ciężej. Uff. Jak to się robi źle, to możecie pisać w kom. Jak pod ostatnim filmem. Ach. Dobra, teraz przerwa. I widzimy się chyba na kolejnym ćwiczeniu. No dobra, zrobiłem serię jedną poza filmem, teraz e, przysiadłem, bo mnie tu pod nogą skurcz złapał. Oczywiście cały czas te laczki moje Abibas. Takie, takie o, zimno w palcu u stóp. Ale jest lipa, jeśli chodzi o pogodę. Bo wczoraj chyba lepiej było. To ja sobie triceps tu robiłem i klatę tutaj oddolny. O! Dzięki widzowie za to, że mi podaliście pewne informacje, o których nie wiedziałem. Na przykład, że tu robimy klatę, a tu plecy. To ile? trzydzieści pięć jest. Tak? trzy, cztery, sześć, siedem, siedem, trzydzieści pięć, dokładnie. Już powinien mieć opór. No, czuć. Trzeba leg day robić. Chyba będę robił sobie teraz takie daily. W sumie takie nie daily, tylko co drugi dzień będę robił nogi, bo trzeba z nimi hardować totalnie. Dalej. Klapek mi leci, kurde. Jest G. To co? Widzimy się przy kolejnym ćwiczeniu. Okej, widzowie, teraz robimy łydki. pięćdziesiąt pięć kilo tam jest. Moim ćwiczeniem ulubionym jest na łydki właśnie to, że cyk i cyk. I teraz tylko się spinamy na lekkim podwyższeniu. Ech, te klapki nie pomagają w tym. Niestety. Ech. No. I przy tamtym, poza nagrywaniem zrobiłem se- jeszcze jedną serię z, z piętnaście dziesięć powtórzeń. Oczywiście pięć kilo w dół musiałem zejść, bo już była lipa. Ja lecę tutaj ostatnie ćwiczenie. No i widzimy się na pożegnaniu.
When you hear this in the club,
Więc co, mamy tu takie bajo jajo tak zwane, sześć jaj po sześć gramów białka plus minus, tam może pięć, to z trzydzieści gram białka mamy w takich jajeczkach. Oczywiście wszystkie zjemy. Yy, no to co, widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale. Pa pa!